Witam bardzo serdecznie, jestem Promil, to jest Angry Bullet, Custom Night, y, mamy tu Ballorę, Mini Rinę i Mini Rinę dwa, więc co to jest Lolbit? Elektro, dobra, W S A D i E-Shock, okej, ready. Nawet nie wiem, jak oni działają. E... Grę mi skraszował. Jak lecimy jeszcze raz, okej. Mm, dobra. Eee! Co mam z tym zrobić? Dziś się zaraz pośmieję. Siedzi i się śmieje, gówno. <laughs> Okej. Druga jest. No tak, to może tak.
<laughs> Okej, easy jest ten tryb, na, w sensie no, od razu skumałem, o co chodzi. Ej, cielsko prześwituje, widzicie moją myszkę tu? Nic nie. Ale muza. <laughs> Tak, ciesz się, że twojej siostry walę prądem. Hihi. Nie był czasem Funtime Foxy? Nie. Wydawało mi się, że w tym trybie też jest Funtime Foxy. Albo jeszcze coś. To na luzie na very hardzie mogę zrobić. Dawaj piątą. No i git. Pięknie. Równie dobrze mogę pozamykać wszystko, ale nie ryzykuję.
<laughs> O, dostały tym prądem. Podoba mi się. Te biuro w ogóle jest zajebiste. Ta balora działa trochę jak w F NAF A R. O, cześć! <laughs> Chłe, chłe, kurwa. Już koniec, już po was. S.
Save me a dance for another day, perhaps.
<laughs> Łatwa noc. Tu, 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 tu. Easy. Dobra. Okej. No i co? No i to równie dobrze mogę zrobić tak i mi to nie robi różnicy bardzo chętnie. Okej, mamy już bez pięciu gwiazdek. No dobra. No spróbujmy, spróbujmy. Jak nie to w kamera po prostu. Okej. Jest pierwsza. Ale jest sklep. O fuck, właśnie miałem zamykać i mówić, że idzie Ballora. Dobra, to nie jest ciężkie. To jest do zrobienia na luzie. Ta noc jest łatwa. Go. Zamykamy oczy i lecimy na słuch.
To jest pierwsze. Super jest ta muzyka Balory. Ja bym przy tym mógł spać, taka kołyska. W ogóle kojarzycie tą taką piosenkę zajebistą, jak starą? Jak kiedyś było T V P A B C, nie? Tam była kiedyś taka piosenka, e, jak taka krówka spała. I ona była taka do snu, nie? Wy to pamiętacie? Czajcie, że są ludzie nienormalni, którzy boją się tej piosenki, uważają, że ona jest creepy? Ja mam takie what the fuck, że zajebiste do spania, a, a ludzi to przeraża. <laughs> X D. To wygląda jak linijka kodu jakiegoś. Druga. Błagam, nie róbcie tego, co z Enardem. Nie każcie mi tu siedzieć osiem godzin. No, Enard był przewalony, ale podobało mi się. No siemano. Zapraszam na imprezę. Dawaj trzecią. No co się śmiejesz? No już czas na trzecią. Potrzebuję tego. O, dziękuję. Widzisz, mówiłem. No i <laughs> właśnie mam to trochę. Zaproś tu siostry. Posiedzimy, sobie pogadamy.
Night. I czwarta. Proszę bardzo. Cyk, pyk, pyk. Dawaj. Nie śmiej się. O siemano. Widzę, wiadomość dotarła, tak? Dotarła? No to super, ekstra. Za... O, witam, do ciebie też dotarła. Zapraszamy. Słuchaj, mordo. Na luzie. Wszyscy się tu pomieścimy. Pamiętam na wiarze, jakie to było przerąbane. Przechodziliśmy przez pokój Balory w Help Wanted dwa. Myszki już nawet nie widzę. Gdzie jest na środku ekranu? Dobra, no wiem, że śmiesznie, że myszki nie widzę. Juhu! Super ekstra. Zapraszam was więcej, drogie panie. To nie czas na spanie. O, no i siema, mordo. Co tam u ciebie? Daj piątą. Jest. No nie śmiej się, no. Super, że mi się udaje. A tobie ty, co ci się udaje? Jakie ty masz cele w życiu? A, śmiać się. No rozumiem, rozumiem. Rozumiem, wszystko rozumiem. Ballora przychodzi nam, podrzuca swoje dzieciaczki. W opiekę. Jo, ale śmiesznie, ba, <laughs> ale super, matka was oddaje, super, to zajebiście. Powód do radochy. Matka ci oddała, nic tylko się śmiać, nie? No hi, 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 hi. Jochu, ale super śmiesznie. <laughs>
Save me a dance for another day, perhaps.
No ja jest, S, easy. <laughs> Do zobaczenia. Dobra, no to pierwszy challenge mamy z głowy. Dobra, co mamy dalej? Jest pięć gwiazdek. O! To jest Mike, tak? Chyba? Czy William? Nie, nie ogarniam. Dajcie mi spokój.
Studzienka. Hopse przeszedł, no i co w tym złego? Jest pięć gwiazdek, essa. Dobra, co, ała, co mamy dalej? O, Angry Ballet, agresywny balet, nie wcale agresywny. Freddy e, i korporacja. Bonnet, to może być... To może wymagać precyzji. Funtime Foxy to może wymagać wkurwienia. E, Yendo, Mysterious and random closing your monitor. Here's your office. Quickly open your monitor. A, okej, czyli będzie mi się pojawiał w, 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 będzie mi się pojawiał w ofisie, jak mi się pojawi w ofisie, to mam kamerę wyciągnąć, okej. A ty? Mm. Że Bonbon mnie atakuje, stay, stay. No okej. No dobra, no to dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, papa, ale chwila, zobaczymy jeszcze Funtime Frenzy. Oj, to będzie cięższe, ale bit. Aha, mam pisać LOL na keypadzie, okej, to easy. Dolls Attack. Super. Te, jak one działają? Aha. Okej. To to może być easy. Ale to? Yy... Okej. No i Bonnet. Gears Night. To easy poza Funtime Foxy, bo ją to trzeba tam... Ten, ten. To... Veridos. I to easy będzie. Top Shelf. Też spoko. Bottom Shelf. Też easy. Cupcake Challenge. To już trochę ciężej. No i Golden Freddy to jest to najtrudniejsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia, tak? Tak. Dobra. To dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa.